Dom, dom, dom. Z tej strony Nitek, witam was w Luźnych Gadkach, witam was we wczesnej, praktycznie niedostępnej jeszcze wersji This War of Mine. Jest to gra studia polskiego eleven bit Studios, znanego między innymi z serii Anomaly. Opowiada ona o konflikcie wojennym, który nam tak naprawdę dyszy ostatnio na plecach, w plecy. I jest historią dość depresyjną kilku osób, niekoniecznie Rambo Commando, których znamy od zawsze. Zaspamowałem was ostatnio serią filmików z rozgrywki, którą przeprowadziłem na Twitchu. Było to pierwsze granie, zupełnie nieobeznane, w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, jak się w to gra, co robić i jak postępować. I to było takie rozegranie poznawcze, natomiast w dzisiejszych luźnych gadkach pokażę wam mniej więcej, na czym to polega, ponieważ jestem bogatszy o zdobytą już wiedzę w tamtej rozgrywce, ale także dołożyłem trochę swojej. Jak się okazuje, gra jest dość nieliniowa i historia, którą mam teraz, pomimo, no właściwie nie tylko różni się osobami, które są w składzie moich, moim, ale także decyzjami, które już zdążyłem podjąć i rzeczami, które zdążyłem zbudować. Przed wami planowanie nocy, miejsce, gdzie planujemy rajdy na miejscówki, które są wyznaczone na mapie w celu zdobycia odpowiednich i potrzebnych nam do przetrwania materiałów. Dzielimy je, przepraszam, oj, <laughs> na szereg różnych kategorii. Jedzenie, materiały, medykamenty, bronie, części potrzebne do krawcenia przedmiotów. Być może będzie tutaj możliwa wymiana, przez wzgląd na to, że niektóre miejsca zawierają N P C, które niekoniecznie chcą nam strzelić po żołądku. No, caution advised, więc może być nieprzychylnie. Udałem się tym razem do supermarketu, ponieważ jest tutaj dużo jedzenia, tego jedzenia zawsze brakuje. Jest też stosunkowo duża ilość materiałów, trochę leków, broni i części. Niektóre miejsca już odwiedziłem, to jest noc, zdaje się, trzecia, dlatego, ponieważ te, początek tej gry nie zwiastuje tej deprechy, którą ona wkręca. Przejdźmy może do rozgrywki właściwej. Przygotujmy się. Oj nie, nie chcę ciebie, Marian. Marin, przepraszam, weźmiemy Arikę. Ma dziesięć slotów w plecaku. Te plecaki oczywiście pewnie można skrafcić, do tego jeszcze nie doszedłem, ale wiem, że niektóre osoby, postacie, między innymi te z poprzedniego, właściwie z rozgrywki twitchowej, mają te plecaki od razu większe. Ale weźmiemy ją, ponieważ ona cicho się przemyka, ale ten jest Trained in Combat, to może weźmiemy jego i spróbujemy zagrać inną kartą w tym supermarkecie. Ja wiem, co tam czyha, wy jeszcze nie i bardzo dobrze. Poszedłem w trochę inną stronę tym razem, ponieważ i poszedłem w trading, poszedłem do szkoły, tam jest, zdaje się, jakiś ruch oporu zadekowany, można się z nimi wymienić, dając im różne towary wszelkiej maści, no i zyskując oczywiście jakieś potrzebne nam do przetrwania rzeczy. Dałem im trochę staffu, to wziąłem między innymi strzelbę i amunicję już wcześniej miałem, być może ta strzelba się przyda.
Okej, miejscówka, jak widzicie, to już jest rozgrywka właściwa. Jest ona na pewno uszyta pod urządzenia mobilne i nie ma tutaj... Oj, co tu się dzieje? O kurczaki. O kurczaki. I ten... Co tu się dzieje? <laughs> O kurde. <laughs> Okej, okej. Ta sama miejscówka, zupełnie inne zdarzenie miało teraz miejsce, ponieważ grając poprzednio, grając na streamie, byliśmy też tutaj w tej lokacji, natomiast była rzecz inna. Myśmy byli chyba kilka nocy później, nie była to trzecia noc i będąc już tutaj na miejscu wtedy, okazało się, że byli tutaj jacyś wojskowi. No wiadomo, że wojskowi, nie wiadomo po której stronie i oni pojmali jakąś dziewczynę. Nie zdecydowaliśmy się wtedy wejść w jakiś konflikt zbrojny z nimi, w sensie ani z piąchy im nie wyrzuciłem, ani z żadnej strzelby im nie strzeliłem. Natomiast no jak widzicie, teraz są tutaj kolesie szabrownicy, którzy również polują na jakieś zasoby. Zupełnie inna sytuacja, <laughs> więc jestem totalnie zaskoczony, ponieważ gra rokuje na to, że będzie fest mocno nieliniową rozgrywką. To, o czym chciałem powiedzieć na samym początku, to to, że na pewno interfejs jest tutaj uszyty pod urządzenia mobilne. Ta oprawa graficzna, która robi należyte wrażenie, bo jest bardzo fajnie uszyta. Również taka się wydaje, ponieważ jest dość oszczędna, tak by i nawet jakieś mobilki były w stanie ją udźwignąć. Okej. Poszczególne elementy aktywne, jak widzicie, podświetlane są na ekranie, oznaczają to, że po kliknięciu wykonujemy przypisane dla tych przedmiotów jakieś specjalne akcje. No tutaj akurat jest to szabrowanie wszelkich elementów otoczenia, no i klikając myszką gdzieś na ekranie, nasza postać tam oczywiście się porusza. No to jest akurat nie dziwne. Nie ma sterowania na klawiaturze póki co zaszytego, nie wiem czy ono będzie, niestety nie jestem w stanie wam odpowiedzieć na to pytanie, ale przyznać muszę, że nawet to granie na myszce nie wadzi jakoś specjalnie. W grze dokonacie wielu wyborów, które rzutować będą na wasze postaci. Rozgrywka tak naprawdę przypomina i nieodzownie kojarzy się z takimi tytułami jak Deadlight czy Safe House Diaries. Safe House Diaries było spoko rozgrywką, tam akurat siedzieliśmy, mniej więcej wyglądało to tak samo, że była jakaś tam baza, nasze H Q, w którym to żeśmy siedzieli i było też, też było planowanie właśnie wypadów po jakieś tam rzeczy do różnych miejscówek. Natomiast minusem dla mnie przynajmniej w Safe House Diaries były ściany tekstu, przez które trzeba było przebrnąć. To nie jest tak, że ja nie lubię czytać czy coś, ale no w związku z brakiem wizualizacji serio, serio mieliśmy, mieliście bardzo, bardzo dużo rzeczy do przeczytania. Okej, co się dzieje? Oni uciekają. My mamy jeszcze czas, poszukamy zatem jakichś ciekawych materiałów, może jeszcze coś znajdziemy do jedzenia. Widzę, że też nie mogę, ten nie umie obsługiwać strzelby, mimo tego, że ją wzięliśmy. Co za leszcz. Equipped firearm. O nie, nie wyrzucaj. Wyrzuciłem strzelbę.
<laughs> Okej, ale mam jedzenie, dobra, weź podnieś ją z powrotem. Dziwne jest to, że właśnie mam strzelbę, a nie pojawia się informacja o tym, że mogę ją użyć, ponieważ mogę użyć tylko piąchy. Okej. Okay. Gra to oczywiście wersja preview, premierę ma mieć w listopadzie, w związku z tym spodziewajcie się tutaj baboli właśnie jak tutaj ze strzelbą podejrzewam, to nie powinno mieć miejsca, raz mi się wykrzaczyła całkowicie, no ale wersja preview, więc nie zwracamy na to zbytnio uwagi. O, ta szopa jest tym razem otwarta, wtedy na streamie nie była, właściwie była nawet z personelem, nie wiadomo co tam się działo, był wojskowy, była babeczka, nie dało się wejść do środka. Ale, co zresztą wam zaraz pokażę, chociaż ciekawe, bo może tak naprawdę nie będzie tego znowu. W poprzedniej rozgrywce, jeżeli prze, przebrniecie przez te wszystkie odcinki, widzieliście na przykład epizod, gdzie weszliśmy do willi. W tej willi znajdował się dziadek i babuszka. Babcia była rzekomo bardzo chora i mieliśmy, a właściwie mogliśmy podjąć decyzję o okradzenia ich, ponieważ oni byli bezbronni. Bezbronna para staruszków, czekająca właściwie zdana na nasze, na naszą łaskę. Ja oczywiście ich okradłem. Nie wiem w sumie dlaczego, być może dlatego, że to stream, być może dlatego, że brakowało mi jedzenia. Nie wiem, już nie pamiętam dokładnie, jak się usprawiedliwiłem. W każdym razie zrobiłem to, wyciągnąłem im na oczach dziadka jedzenie z tej lodówki i wyszedłem stamtąd. Nie wiem, czy oni przeżyli, czy też nie. Już nie dane było mi tego sprawdzić. Natomiast wiem, że postaci, bohaterowie, którymi kierujemy, zaczęli między sobą dyskutować i strasznie przeżywać ten fakt. Zwłaszcza ta osoba, która dokonała tego haniebnego czynu wyniesienia jedzenia im z domu. Innym razem, między innymi właśnie to są takie fajne feature'y w ogóle, które jak widać nie zdarzają się za każdym razem, bowiem jak tutaj była ta babeczka z tym kolesiem, leki zbieram, jak była tutaj poprzednio babeczka z tym kolesiem, no nie miałem niestety możliwości jakiejś pomocy jej, bo nie miałem ani broni, ani jeszcze tak naprawdę nie wiedziałem, jak za bardzo działa, no ale generalnie braki w ekwipunku zrobiły swoje, w związku z tym była zostawiona na pastwę losu. No i ten wojskowy ją wziął do tej szopy. Nie wiem, co tam robili, widziałem tylko ikony sygnalizujące, że jest hałas. Nie udało mi się tych drzwi otworzyć i ją zostawiłem. To również odbiło się depresją na wszelkich moich przetrwanych. Jak widzicie, noc możemy zakończyć na własne życzenie, uciekając stamtąd. To dobre rozwiązanie, bo przynajmniej żyjemy. Może się oczywiście zdarzyć tak, że nie wrócimy. Wtedy rozgrywka wcale się nie kończy. Rozgrywka kończy się <laughs> po dwunastym dniu na chwilę obecną, ale to tylko dlatego, że tyle jest w demku. Tymczasem podczas mojej nieobecności w nocy, kiedy wziąłem strzelbę i nie zostawiłem jej w domu, zostaliśmy napadnięci.
E, zaraz zobaczymy, czy coś się stało. Nie, tylko małe zniszczenia zrobili. Arika jest ranna i Marin też jest ranny. No, ale dużo rzeczy przyniosłem, więc coś za coś można by powiedzieć. W związku z tym Aria, Arika, przepraszam, idź się zabandażować. Marin, ty też to zrób. Wszyscy są jednakowo głodni. Mam już kuchenkę, mam także radio. Radio, jak się okazuje, jest bardzo nieodzownym elementem życia codziennego osób, które przetrwały. Stamtąd płyną informacje otaczającego ich świata, o ile je złapiemy w tym radiu, ale także można posłuchać kojącej duszę muzyki. To bardzo ważne jest, ponieważ żeby nasi podopieczni chodzili smutni, ani też żeby nie rozwlekli się na depres- na depresję, <laughs> żeby nie nabawili się depresji, bowiem wtedy chodzą o wiele wolniej, to widać od razu po nich. Może nie widać tego, jak, że mają przeciążenie na przykład w plecaku, ale generalnie cały ten smutek przerzuci się także i na was, przez wzgląd na to, jakie decyzje będziecie podejmować i przez zdarzenia, które rozgrywać się będą przed waszymi oczami. Gwarantuję wam, że This War of Mine odciśnie na was swoje piętno. To w ogóle jest nasze H Q, nasza baza wypadowa, gdzie mamy możliwość e, gotowania, krawcenia przedmiotów, co zaraz wam pokażę, czy też przyrządzania sobie posiłków. Krawcenie przedmiotów bardzo ważne jest, jak kiedy już dorwiecie tą grę, a wiem, że na pewno będziecie chcieli w nią zagrać, bo jeżeli nawet ten materiał was nie zachęcił, zachęcą, zachęci was te piętnaście odcinków, <laughs> dziesięć odcinków, które zrobił Twitch. <laughs> Gwarantuję wam, o, ktoś przyszedł. Och, kurczę. Mam coś dla was, otwórzcie drzwi. Okej. Arika, dobra, ty pójdziesz. Odwiedzają nas także goście. To tylko od nas zależy, czy im otworzymy te drzwi, czy też nie. Tego gościa nigdy nie przyjmowałem do swoich drzwi, w związku z tym ciężko powiedzieć, co też on zrobi. Ale być może to tylko przy... obwoźny handlarz. Taki też jest. Okej, spróbujmy zrobić zupę. Dwie godzinki. Tu ciekawe, co to za zupa. Dobre wieści. Zaraz nas wszystkich zabije. Słucham cię. Mhm. O kurczaki. Chce mi dać jedzenie, ponieważ gdzieś była agencja charytatywna, w sensie akcja charytatywna i rozdawali jedzenie, w związku z tym przyszedł się ze mną podzielić. I dał mi trzy puchy jedzenia. Wow. Wow. Tego wcześniej nie miałem. <laughs> Wow. W związku z tym za każdym razem każdy gracz będzie szył swoją historię. Pięknie. Serio pięknie. Dobra, on robi zupę, będą dwa dania, więc ty poczęstuj się puszką jedzenia. Skoczymy na jeszcze jeden rajd, co by wam pokazać, jak tutaj to wygląda. Arika tymczasem nastroi muzyczkę, żebyście mieli okazję posłuchać utworu, który sączy się leniwie przez głośniki. Można także poszukać wiadomości, ale po co? Niech się cieszą. Okej, Roman, dziabnij zupę. Arika, dziabnij zupę.
Roman też, jako że byłeś na rajdzie, skocz teraz do łóżka, żeby być wyspanym. Okej. Nawet jeżeli się nie zna angielskiego, tak naprawdę można się poczuć tutaj jak ryba w wodzie. Tutaj nie ma jakoś za dużo tekstu, chociaż mają też swoją biografię, jak na przykład no akurat ten Roman nie ma. Ale osoby, którymi będziemy grać najwięcej, uzupełnia się ich historia, uzupełnia się z-, o zdarzenia, które żeśmy dzięki nim przeżyli. Skoczymy jeszcze szybko do tej nocy, zobaczmy, co też nas czeka. Jak widzicie, doszło więcej miejsc. Małe blokowisko. Starsza para i ich syn. <laughs> Caution advised. Jak widzicie, ciężko przewidzieć, ponieważ gra losuje nam warunki, przy których nam z-, będzie dane biegać. Ruined Villa. Pójdźmy do Ruined Villa i pójdziemy Ariką, bo ja wiem, że Arika strzelbę obsługuje. Ammo. Czuję się teraz pewniej, bo za pierwszym razem to jest fest stresior, jak się w to gra, nie wiedząc co klikać, nie wiedząc co brać ze sobą, nie wiedząc, że może się zdarzyć, że na przykład ktoś będzie chciał z nami handlować w danej miejscówce. Ale za drugim razem zupełnie inna rozgrywka. Propsuję. Okej. Jest tutaj ktoś. Ale to są mieszkańcy tego domu. W związku z tym, no tak naprawdę to od nas tylko zależy, czy tam w ogóle się porwiemy na nich. Ale widzę, że strzelba w ogóle nie przestała działać. Nie wiem dlaczego. Hmm. Mam tylko możliwość działania z piąchy i to jest fest dziwna rzecz. Okej. Można przycupnąć za osłoną, można otworzyć drzwi, można zerknąć przez dziurkę od klucza oczywiście. Sam Fisher wojny. A widzicie, poruszają się tutaj. A, to jest ciekawa sprawa, ponieważ chyba byłem w tym domu, a chociaż nie trafił mi się on. Kurczaki. <laughs> W sumie nawet dobrze, że nie ma walki, ponieważ bardzo możliwe jest, że skończylibyśmy w plastikowym worze. No nawet nie porzuceni po prostu gdzieś pod błotem, zastrzeleni przez jakiegoś szabrownika czy też bandytę. W każdym razie wiedzcie, że będąc w tych domach, to czy zrobicie, to co zrobicie właściwie rzutuje na zachowanie waszej postaci, ponieważ one z defaulta nie są postaciami dobrymi, znaczy złymi. To tak naprawdę my je tworzymy i my czynimy to, że one są złe. To, że my wyniesiemy tej pani rzeczy z lodówki zaraz, może zarzutować na tym, że nie będziemy się z tym dobrze czuli, ale ona się wystraszyła. O kurczaki. Wow. Ale weźmiemy jej jedzenie. Ma dużo. A zostawię jej trochę. Niech będzie. Puszkowanego jedzenia mam dużo. Okej. Cukier. Cukier można wziąć po to, żeby stworzy, stworzywszy filtry albo na przykład kolektor wody deszczowej, można stworzyć bimber. Prawdopodobnie jest on wykorzystywany do polepszenia humoru i nastroju naszych postaci, ale nie było mi dane tego sprawdzić jeszcze. Okej, widzę, że zawoła, zawoła swojego chłopca. Okej, więc mamy lekki problem.
Zaczęli mnie szukać. Samoskręty, bierz. Okej, spróbujemy się wydostać tędy. Widzę, że on mnie poszukuje. Można się chować także we wnęki, dzięki czemu unikniemy wścibskich poszukujących nas oczu. Więc tak jak mówię, no przypomina to trochę Deadlight swoim, swoją prezentacją, swoim sposobem prezentacji. Na pewno jest gdzieś tutaj jakaś zaszyta inspiracja na fabularnymi rozwiązaniami Safe House Diaries wspominane przeze mnie, które no traciło w moich oczach przez brak wizualizacji, więc This War of Mine e, znakomicie sobie radzi na tym polu, przedstawiając nam tą akcję, którą teraz toczymy e, w sposób jasny i klarowny. Wszystko od razu widać, <laughs> nie ma ściany tekstu, po prostu, po prostu gramy. O kurde, on tutaj jest. O kurde, kosa. Oh shit, uciekaj, uciekaj. Uff, udało nam się. <laughs> No, ten rajd mógł się skończyć inaczej. Myślę, że to byłoby na tyle z This War of Mine. Mniej więcej tak wygląda rozgrywka czasami tych postaci, które nie są do nas nastawione pokojowo. Jest więcej na lokacjach, w związku z tym jest lekka przyczajka. Są emocje, no widzicie, Arika zebrała razy. Mogło się to skończyć inaczej, akurat on miał piąchy. Ale oni zazwyczaj chodzą uzbrojeni dość mocno. No ja akurat mam tego shotguna, którego nie wiem dlaczego nie mogę teraz używać, ale w związku z tym, że to jest dość wczesna wersja, którą chciałem wam tylko zaprezentować, żebyście pojęli ogrom niesamowitości, jaki będzie na pewno płynął z tego tytułu, to można temu to wybaczyć. Nie mam tymczasem żadnych bandaży, a jestem lekko ranny, w związku z tym no może się okazać i ta rana może się okazać śmiertelna. Już miałem taki przypadek. Wysłałem wtedy Bruno jeszcze na ochronę domu jakiejś babki, która przyszła nas prosić o pomoc. Napisano, że właściwie powiedziała, że ma, ma tam strzelbę. Miałem taką cichą nadzieję, że wysyłając Bruno, który ją obroni, wręczy mu tą strzelbę, ale niestety nie udało się. Bruno wrócił jeszcze bardziej zmęczony po tych dwóch dniach stróżówki i koniec końców nie przeżył. I takie historie szyje ta gra. Historie wojny, historie zwykłych ludzi, którzy znaleźli się w niezwykłych okolicznościach. To nie to samo co Valiant Hearts. Klimatycznie myślę, że robi bardziej sieczkę z mózgu i wkręca niezłą depresję w związku z tym, że my także żyjemy w niespokojnych czasach. Nie wiem, czy to przełoży się na kiedykolwiek. Mam nadzieję, że nigdy się tego nie dowiemy, ale gra robi należyte wrażenie. W związku z tym wyglądajcie tego. Premiera już w listopadzie. A to były luźne gadki. Mówi do was Nitek. Pamiętajcie przybić piątkę pod filmikiem. Subskrybować, jeśli chcecie być na bieżąco. Wpadnijcie także na streama, gdzie jak widzicie pierwszy raz graliśmy właśnie w This War of Mine całą, całą sesję na streamie, dwie i pół godziny, do obejrzenia teraz na YouTubie. Wpadnijcie także na gikz kropka p l. I do zobaczenia następnym razem. Mówi do was Nitek. To były luźne gadki. This War of Mine. Adieu! Premierę ma jutro. Będziemy grać. Będziemy grać jutro na...